Witajcie! No, rzadko możecie mnie zobaczyć z kapturem na głowie, ale to jest właśnie ten moment, kiedy możecie. I to jest w ogóle pierwszy taki filmik zakulisowy, który wrzucam na Facebooka, aby pokazać swoim oglądającym, co tutaj robię. Znajdujemy się na planie kręcenia teledysku, na pseudoplanie kręcenia pseudoteledyskú. Teledysk będzie nosił nazwę Hejt na Vegasa i możecie się domyślić, o czym będzie traktował. A teraz odwracam to magiczne urządzenie i co się ukazuje naszym oczom? No, flary lepsze niż u samego J.J. Abramsa.